Budynek Ochotniczej Straży Pożarnej w Woli Wielkiej został oficjalnie oddany do użytku po zakończonej modernizacji. Obiekt będzie służył nie tylko strażakom, ale również wszystkim mieszkańcom.
Budynek uzyskał funkcję budynku, można powiedzieć, dla wszystkich stowarzyszeń i jest budynkiem wielofunkcyjnym, nie tylko strażackim, tak jak odbywało się to do tej pory. Łączna wartość tych robót to ponad milion dwieście tysięcy złotych. Budynek, myślę, piękny, imponujący i, i jesteśmy dumni razem z mieszkańcami Woli Wielkiej.
Wójt Gminy Żyraków Marek Rączka podkreśla, że ta inwestycja była trudna, ale konieczna.
Zlikwidowaliśmy podpiwniczenie poprzez zasypanie ziemią. Często ono cierpiało, bo takie jest nieszczęśliwe położenie tego budynku, że przy cieku wodnym, kiedy są intensywne opady deszczu, to był często zalewany. Tam były pomieszczenia strażackie, często te pomieszczenia były zalewane, jak również sprzęt, który strażacy tam mieli, więc postanowiliśmy przebudować dzięki Radzie Gminy, która zabezpieczyła odpowiednie środki, projektantom, którzy zadaptowali ten budynek w takiej postaci, w jakiej dzisiaj go będziemy oddawać.
Na ten moment społeczność Woli Wielkiej czekała z utęsknieniem.
Słuchajcie ludzie, Wolanie i reszta, że w gminie Żyraków to się dobrze mieszka.
Marzenia się spełniają. Wola Wielka kilka lat starała się o to, żeby wykonać remont tej remizy. Dzięki włodarzom naszej gminy udało nam się zrobić. Mamy piękny budynek wielofunkcyjny, pięknie wyposażony, także z całego serca dziękujemy.
Wyremontowany budynek to nie jedyna zmiana. Strażacy z Woli Wielkiej otrzymali również nowy samochód ratowniczo-gaśniczy. Prezes O S P zaznaczył, że to ważne wsparcie dla jednostki.
Cieszy, bardzo, bardzo cieszy, że remiza jest wyremontowana, jest dzisiaj oddawana i jesteśmy zadowoleni i oby służyła ludziom wszystkim. Jest sala gościnna, jest pomieszczenie kuchenne, no i garaż na samochód pożarniczy. Szczególna niespodzianka, jeżeli chodzi o samochód. Ja jako prezes nie wiedziałem do ostatniej chwili ani nic na ten temat, także przyznaję się, że cieszy, bardzo cieszy, naprawdę jest to dobry samochód i myślę, że będzie, będzie służył nam jak trzeba.
Inwestycje realizowane na potrzeby druhów cieszą również zastępcę komendanta powiatowego P S P w Dębicy Romana Merchuta.
Każda modernizacja, każdy zakup sprzętu to jest poprawa jakości tutaj funkcjonowania O S P, komfortu jednostek ratowniczo-gaśniczych i ochotniczych straży pożarnych. Także cieszy nas to jako Komendę Powiatową, to jest wzmocnienie potencjału ratowniczego, wzmacnianie tutaj współpracy z jednostkami ochotniczymi. Także gratulujemy i życzymy, życzymy więcej.
Symboliczne przecięcie wstęgi i poświęcenie obiektu zwieńczyło uroczystość. Akt użytkowania przekazano dyrektor Centrum Kultury i Promocji w Żyrakowie Anecie Domaradzkiej, a pęk kluczy gospodarzowi budynku Halinie Kuszowskiej. W trakcie wydarzenia uhonorowano także zasłużonych druhów.